W tym roku mamy siódmą edycję Międzyszkolnego Konkursu Plastycznego Wkrótce Święta. W tym konkursie biorą udział uczniowie z Sokólskiej Gminy, z przedszkoli i ze szkół. W tym roku z 15 placówek wpłynęły do nas prace, łącznie 174 prace, a nagrodziliśmy 73 prace. Celem naszego konkursu jest rozwijanie zainteresowań plastycznych, a także podtrzymywanie tradycji Świąt Bożego Narodzenia, integracja środowisk szkolnych, przedszkolnych. Prace dzieci są przepiękne, pełne twórczości plastycznej, zaangażowania. Zastosowane są różnorodne techniki plastyczne. Jury, oceniając pracę, naprawdę ma trudne zadania. Co roku jakoś nam się udaje. W tym roku bardzo dużo tych właśnie prac nagrodziliśmy, no bo każde dziecko chce być uznane, chce być dostrzeżone w tym konkursie. Konkurs myślę, że będziemy co roku jeszcze organizować, bo tak zależy nam na tym, żeby do 10. edycji dotrwać, okrągłej, ale to zależy od sponsorów. Ale w tym roku również sponsorzy nam dopisali. Serdecznie dziękujemy panu burmistrzowi, który nas zawsze wspiera, i innym sponsorom. Także miło jest nam, że dzieci chcą rysować, chcą tą twórczość rozwijać. I myślę, że te dyplomiki, te nagrody, które otrzymają, to będą motywować do dalszej działalności plastycznej. Konkurs to już 17 rok jest. Tu w tym miejscu ja już 17 rok staję, z tym, że przez 10 lat to był szkolny, wewnątrzszkolny, ale potem wpadliśmy na pomysł, żeby to zrobić taką uroczystość szkolną i dlatego międzyszkolnej, to już siódma edycja międzyszkolnego.